Dzień dobry Państwu, witamy Państwa na wspólnej konferencji prasowej, która jest zorganizowana przez wszystkie kluby opozycyjne, Prawo i Sprawiedliwość pani Anna Mentlewicz, Sojusz Lewicy Demokratycznej pan Mieczysław Załuski i w imieniu Lepszego Koszalina Artur Wezgraj. Proszę Państwa, powodem dzisiejszej konferencji jest środowa sesja Rady Miejskiej zwołana jako nadzwyczajna przez pana prezydenta, na której radni mają podjąć uchwały co do sposobu wnoszenia opłat za odbiór odpadów do gminy miasta Koszalin. Pan prezydent zaproponował w tej uchwale, aby jako sposób rozliczenia przyjąć powierzchnię zajmowanego mieszkania z dodatkowymi różnymi zastrzeżeniami dotyczącymi ograniczeń od góry tych powierzchni. Od samego początku, zarówno wtedy, kiedy pojawił się projekt rozliczania od zużycia wody, jak i również teraz, kiedy pojawia się ten projekt, jesteśmy mu wspólnie przeciwni, ponieważ uważamy, tak jak mieszkańcy, którzy wyrazili swoją wolę, uważamy, że to powinno być rozliczane od liczby osób zamieszkujących gospodarstwo. Bardzo proszę Pani.
Szanowni Państwo, mamy świadomość, że uchwała, którą będziemy wprowadzać, którą wprowadza Pan Prezydent na sesję, jest konsekwencją ustawy o odpadach komunalnych, więc ma to przełożenie na naszą gminę bezpośrednio. Niestety Pan Prezydent wybrał jeden z najłatwiejszych sposobów do rozliczania mieszkańców za odpady komunalne, ale też najbardziej niesprawiedliwy. W związku z tym, że mieszkańcy już swego czasu podczas konsultacji społecznych, zresztą organizowanych przez pana prezydenta, przez służby miejskie, w konsultacjach społecznych mieszkańcy opowiedzieli się za rozliczaniem za odpady komunalne, czyli śmieci, od osoby, czyli od osób zamieszkujących dane gospodarstwo domowe. Mamy świadomość, że uchwała, którą pan prezydent wprowadza, no w jakiś sposób rzeczywiście tutaj wspiera rodziny wielodzietne. W związku z powyższym my, jako radni opozycji, proponujemy, aby przedstawił nam pan prezydent rozliczenie projektu dotyczącego rozliczenia opłaty za śmieci od osoby, którym mógłby uwzględnić poprzez swoje narzędzia, które posiada, jeżeli chodzi o opiekę społeczną, odliczenia czy wprowadzenia ulg dla rodzin wielodzietnych poprzez stosowanie jakiegoś tam progu społecznego. Natomiast bardzo istotną kwestią jest to, że śmieci, to trzeba jasno i wyraźnie powiedzieć, że opłata za śmieci, którą pan prezydent próbuje nam wskazać na sesji, niestety, ale podniesie te śmieci, opłatę za śmieci o 200, a nawet i 500%. I to nie będzie wcale tak, że nie będziemy, że będziemy płacić porówno. Będą osoby, które naprawdę zapłacą za śmieci 500% więcej. Tak nie może być.
A jakie są to sumy?
Różnie, bo to są i małe mieszkania, i średnie, i domki jednorodzinne. Natomiast w większości, to wynika tutaj z tej uchwały, ze statystyki, jaką pan prezydent podał, najwięcej mieszkań w Koszalinie jest tych właśnie średnich, czyli od 40 do 60 metrów kwadratowych. Ale jeszcze jedna jest bardzo istotna kwestia, bo pan prezydent i tutaj w mediach szeroko się mówi o tym, że opłata wyniesie 60 groszy od metra kwadratowego. Nieprawdą to jest, ponieważ rodzin takich, czyli mieszkań takich, które będą płacić 60 groszy, jest zaledwie 12% w Koszalinie. Większość mieszkańców Koszalina będzie płaciło 90 groszy od metra kwadratowego. I to trzeba jasno i wyraźnie powiedzieć, ponieważ zdecydowana większość śmieci, które oddajemy na wysypisko, to są odpady zmieszane, a nie segregowane. A stawka 90 groszy właśnie jest przy odpadach zmieszanych.
Powiedziano, niewiele zostało. Ja tylko powiem, że my również dołączamy się, prowadzimy własną analizę projektu uchwały i również patrzymy, jak to robi kraj, jak oblicza ten podatek, bo to trzeba wyraźnie powiedzieć, że to nie jest opłata, tylko to jest podatek, który następny podatek, który się wprowadza na mieszkańca. I tak jak już i mieszkańcy się wypowiadali, w prasie się przewijało, że to nie metry kwadratowe, a osoby tworzą ilość śmieci. W związku z tym uważamy, że powinno być to od osoby. I tak jak pani radna Mętlewicz tutaj już mówiła, różne gminy różnie to rozwiązują, na przykład tylko do 4 osób rodzinę traktują, jeżeli chodzi o opłaty, i to w granicach 10 zł, załóżmy kilka gmin jest od osoby, a za piątą czy za trzecie dziecko 50%, a za następne już wcale nie pobierają tej opłaty do 25 roku życia, po prostu jeżeli dziecko jest razem w gospodarstwie domowym i jeżeli studiuje. A jeżeli nie studiuje, pracuje, to do 18 roku. Różne są rozwiązania i też zdziwieni jesteśmy jako opozycja, że pan prezydent pozostał tylko na jednym rozwiązaniu, nie pokazał alternatywy dla mieszkańców, dla radnych, żebyśmy mogli na przykład również zrobić taką analizę, symulację od osoby i rzeczywiście odbyć prawidłową debatę, dyskutować, czy chcemy od metra, jaki system jest dla mieszkańców korzystniejszy i ile tych pieniędzy możemy zebrać. Może Wynika z projektu uchwały, że musimy dużo więcej zebrać, jak dotychczas mieszkańcy płacą za wywóz śmieci. I to wcale nie jest gwarancją, że będzie po prostu ten podatek śmieciowy zabezpieczał odbiór w całości w 100% ilości śmieci z miasta. Także tutaj wiele jest pytań i myślę, że będzie bardzo dyskusja burzliwa. Będziemy od pana prezydenta żądać również wielu szczegółów do projektu tej uchwały, których jako radni w uzasadnieniu nie znajdujemy. I to będzie powód do tego, żebyśmy razem jako opozycja, i to mówię, dzisiaj stajemy w sprawie nowego podatku, jaki pan prezydent po prostu wprowadza do miasta. Po prostu chcielibyśmy to zrobić w miarę obiektywnie, a ten projekt nie jest obiektywny. Próbowali po prostu namawiać pana prezydenta. Nie wiem, jeszcze będę dyskutował, będziemy ten temat dyskutowali na klubie, ale będziemy próbowali przesunąć debatę tą śmieciową po prostu z tej sesji na następną, załóżmy za tydzień, i poprosimy pana prezydenta poprosimy, żeby przedstawił nam alternatywę od osoby, jak on widzi od osoby.
Taki mały bojkot, można powiedzieć?
Niech po prostu są przykłady w kraju, niech wejdą pracownicy do internetu, będą widzieli, jak to inne gminy już zrobiły. Zgodnie z ustawą powinno się to ustalić do końca roku i po pół roku można zmienić. Dopiero po pół roku można zmienić i nie wiem, bo przedyskutujemy zapewne, że po pół roku może wniesiemy wspólny własny projekt jako opozycja.
Po to robimy ten protest.
Ale to jest, mówię, na zasadzie na tą chwilę niedogadany jeszcze jestem.
Szanowni Państwo, kwestionujemy nie tylko samą metodę, ale również wysokość obliczeń, która została przedstawiona w projekcie uchwały, ponieważ naszym zdaniem te obliczenie środków, które są niezbędne na wywożenie tych śmieci, na utylizację, są dwa razy wyższe pokazane niż w rzeczywistości, co zresztą pokazuje ta podwyżka, skala tej podwyżki. Ponieważ wiemy też, jak działa demokracja, większość może przegłosować wszystko. W związku z tym zwracamy się do mieszkańców Koszalina o to, żeby wyrazili swoją opinię i swoją wolę w środę o godzinie 15:30, tuż przed sesją, żeby przyszli na plac przed ratuszem po to, żeby pan prezydent mógł zobaczyć, jaka jest wola mieszkańców. Propagujemy tą informację już od 3 dni, od 3 dni, od piątku.
Piątku.
Propagujemy taką ulotkę, w której zwracamy się do pana prezydenta, żeby przestał lekceważyć zdanie mieszkańców. Jeśli pan prezydent nie uważa za zobowiązujące konsultacje czy rolę wyrażoną w czasie bardzo formalnych spotkań tych konsultacyjnych, proponujemy spotkanie mieszkańcom nieformalne, w którym będą mogli wyrazić swoją opinię. Proszę Państwa, przyjdźcie, zademonstrujcie, że samorząd to są wszyscy mieszkańcy, a nie tylko organa samorządu, czyli Rada i pan prezydent.
Ale pan prezydent przynajmniej powinien mieć świadomość, że robi coś wbrew woli mieszkańców, żeby nigdy nie mógł powiedzieć, że robił to z porozumieniem z całym samorządem, czyli z ogółem mieszkańców.
Trzeba powiedzieć tak, bo Państwo pytacie, jaki będzie miał skutek ten protest. No, jak nic nie będziemy robić, to nic się nie wydarzy. Trzeba swoje zdanie głośno i wyraźnie wyrażać. Mieszkańcy mają ku temu takie możliwości. Jest specjalnie zorganizowany protest. Zapraszamy wszystkich bardzo serdecznie. Zapraszamy również na sesję, która zacznie się o godzinie 16. Tam też wszystkich mieszkańców, no wszyscy może pewnie nie wejdą, ale jest sporo miejsca i zapraszamy wszystkich. Niech wyrażą również swoją wolę podczas sesji, bo jak nic nie będziemy robić, to będą z nami robić, co będą chcieli.
Proszę Państwa, też nie można zaakceptować takiej sytuacji, w której pan prezydent w obawie przed tym, że ktoś będzie chciał oszukać, obciąża kosztami tego oszustwa innych mieszkańców, wszystkich pozostałych mieszkańców. To jest po prostu nieuczciwe wobec ludzi. Od tego, żeby szukać tych, którzy są nieuczciwi, są organa, służby, które mają zbadać, czy jeśli podejrzewamy kogoś, że kradnie, to mają zbadać i znaleźć tego, który kradnie. Ale to nie jest wystarczający powód do tego, żeby kosztami tej kradzieży obciążać innych obywateli uczciwych. Prawo do takiego protestu jest zapisane w naszej demokracji. To jest jeden z elementów sprawowania władzy przez samorząd, jakim są wszyscy mieszkańcy. Oczywiście to, jeśli mieszkańcy odpowiedzą na ten nasz apel i jeśli mieszkańcy przyjdą, to to będzie bardzo wyraźny sygnał dla pana prezydenta, bez względu na to, co zrobi potem większość. To ten sygnał zostaje i on będzie wyrażoną wolą. I o tym mieszkańcy również będą pamiętać. Wspomnę, że reprezentujemy większą grupę mieszkańców, czyli więcej głosowało na opozycję czy ugrupowania ludzi niż na Platformę Obywatelską. To tylko zadziałał tak system.
Tak jest. Metoda D'Hondta tak zwana.
Dziękujemy. Dziękujemy bardzo.